O kurczę. Dobra, Konrad Błaszak. Kolejny materiał o tym Deco. A dzisiaj chciałbym Wam powiedzieć, czy warto w takie coś zainwestować. Oczywiście moim zdaniem tak, warto zainwestować w system mesh, czy taki, czy inny. Czy warto, bo mam Mercusysa, czyli taką dużo tańsze rozwiązanie, dużo tańszego mesha. I chciałem sprawdzić, czy ten Deco będzie po prostu lepszy. Czy warto by było włożyć kilka stówek. Od razu powiem, że ja bym chyba nie dołożył, ale czy warto? Tak, w domu osiemdziesięciometrowym tańsze rozwiązanie mi w zupełności wystarcza, ale ten przy takim samym ustawieniu i takiej samej sile bazowej sygnału po prostu działa lepiej. Ten sygnał jest mocniejszy, szczególnie na dole, gdzie musi jednak przejść. Wrzucę Wam screeny i sami ocenicie. Deco zdecydowanie radzi sobie nieco lepiej. Pozdro.